Chodzi o to, że przy produktach nawet bardzo typowych, typu lokaty, typu o, o, produkty finansowe takie powszechne, przy okazji różnych promocji czy bardzo atrakcyjnych ofert, kluczowe informacje pojawiają się nie w tej głównej e, tytułowej stronie, tylko czasem są zawarte gdzieś w jakichś wyjaśnieniach dodatkowych, są pod przypisami, gwiazdkami, gdzieś na dole strony, czasami z zupełnie inną czcionką. Dlatego nie chcemy, będziemy Państwu pokazywać bardzo konkretne produkty, ale nie chcemy, żeby Państwo tylko i wyłącznie dzięki temu poznawali szczegóły pewnych produktów finansowych, o których będziemy mówić, bo będziemy mówić bardzo konkretnie. Tylko żeby Państwo po prostu nabrali też pewnego nawyku. Nawyku, gdzie trzeba sprawdzać szczegóły. I w pierwszej odsłonie naszego cyklu sprawdzimy, proszę Państwa, ofertę B N P Paribas. Proszę spojrzeć. To jest, proszę Państwa, informacja o e, e, koncie oszczędnościowym, które ma no, iście naprawdę imponujące oprocentowanie, jeżeli chodzi o ofertę kont oszczędnościowych, bo osiem procent. Widzą Państwo, że bank pisze w tytule zyskuj w promocji osiem procent w skali roku nawet do trzydziestego pierwszego marca przyszłego roku. No właśnie, no więc osiem procent, więc jak ktoś z Państwa ma mniejsze, większe oszczędności, to może to y, działać po prostu na wyobraźnię, jeśli chodzi o bardzo y, atrakcyjne rozwiązanie, które pozwala właśnie na dość wygodnym produkcie, jakim jest konto oszczędnościowe, y, przechować swoje y, oszczędności. No i proszę spojrzeć. Zobaczmy teraz na pewne szczegóły w ogóle konta lokacyjnego, bo tak się nazywa ten y, produkt. I mamy powtórzone osiem procent, ale proszę zwrócić uwagę. Po pierwsze, pojawiają nam się już po tej ogólnej informacji pewne dwa szczegóły. osiem procent w skali roku, to jest jasne. Wszystkie produkty muszą być w skali roku wyrażone oprocentowanie. Po spełnieniu warunków, uwaga, czyli pojawiają się nam jakieś warunki i oprocentowanie promocyjne, proszę zobaczyć, przypis, przypis jeden do dwudziestu pięciu tysięcy złotych, nawet do trzydziestego pierwszego marca. To już wiemy, trzydziestego pierwszego marca, natomiast pojawiła nam się nowa informacja. Do dwudziestu pięciu tysięcy. Nie do dwustu pięćdziesięciu tysięcy, nie do stu tysięcy, tylko to jest kwota tego oprocentowania promocyjnego limitowana. Jest to już pierwszy szczegół, na który należy zwrócić uwagę. No ale my zróbmy od razu weryfikację tej jedynki, bo tej jedynki tutaj, widzą Państwo, nie mamy, ale postaramy się przenieść do tej części, która jest właśnie odesłaniem. Proszę zobaczyć, jest jeden, zaznaczę to Państwu.
I teraz, co jest wyjaśnione dodatkowo przy okazji właśnie tego przypisu? W pierwszym okresie naliczania oprocentowania promocyjnego środki na koncie oszczędnościowym konto lokacyjne oprocentowane będą w wysokości osiem procent w skali roku do kwoty dwudziestu pięciu tysięcy. Czyli będzie coś w pierwszym okresie. Hmm? A później nadwyżka ponad A, nadwyżka ponad dwadzieścia pięć tysięcy zgodnie z oprocentowaniem standardowym. Jeżeli w każdym miesiącu okresu promocyjnego, zaczynającego się od miesiąca następującego po miesiącu założenia rachunków, zapłacisz minimum cztery razy kartą debetową przypisaną do konta osobistego powiązanego z kontem lokacyjnym oraz zapewnisz wpływ na łączną kwotę minimum tysiąc złotych na wyżej wymienionym rachunku, twoje środki będą oprocentowane w wysokości osiem procent w skali roku do ko-, do kwoty dwadzieścia pięć tysięcy do trzydziestego pierwszego marca. A więc co nam tutaj się pojawiły? Dwie rzeczy. Będzie jakiś pierwszy okres pro-, oprocentowania promocyjnego, gdzie będzie to osiem procent do kwoty dwudziestu pięciu tysięcy. Natomiast w każdym kolejnym miesiącu, czyli który się zaczyna od miesiąca, który nastąpi dopiero po tym pierwszym miesiącu od założenia, em, e, od założenia rachunków, trzeba będzie zapłacić cztery razy kartą debetową, e, i trzeba będzie zapewnić wpływ minimum tysiąca złotych. I, czyli to oprocentowanie takie, że tak powiem, z urzędu, to będzie tylko przez pierwszy miesiąc, a potem pojawią się dodatkowe warunki. I to jest, proszę Państwa, też coś, co proszę zobaczyć, mamy także ujęte w regulaminie promocji. Zawsze regulamin promocji przy okazji takich, em, ofert powinien się znaleźć. Tutaj natomiast pojawia nam się jeszcze jedna rzecz. Tylko trzydzieści tysięcy przystąpień do promocji, czyli oferta jest tak limitowana. I jeszcze jedna rzecz, mianowicie kwestia dotycząca klientów zupełnie nowych. Proszę zobaczyć. Promocja jest skierowana do nowych klientów. Tutaj bank o tym informuje, pogrubiając w ogóle to. Natomiast w krótkim okre-, w którzy w okresie ostatnich dwunastu miesięcy nie byli posiadaczami ani współposiadaczami konta. Więc wtedy, y, kiedy ktoś był posiadaczem w ostatnich dwu-, y, w ostatnim roku, w dwunastu miesiącach roku, no to wówczas z tej promocji skorzystać nie może. Więc jaki wniosek, proszę Państwa, płynie nam z, chociażby z tego przykładu? Sprawdzamy przede wszystkim, co jest ukryte pod warunkami. Sprawdzamy w ogóle, czy mamy no, ofertę dla nowych, czy dla starszych klientów i sprawdzamy zawsze regulamin, który przy tej okazji zawsze musi się znajdować, tak jak jest tutaj. Będziemy kontynuować nasz cykl i kolejne oferty też sprawdzimy w szczegółach.